Eins, zwei, drei, Terach.
Ich mag das nicht. Ich werde kein Wort sprechen. Kein einziges Wort.
Dass du ein Kleid hättest, an dessen Falten ich dich halten könnte, dass ich mit dir sprechen könnte, dass ich sagen könnte.
Saruk,
Ja.
was ist denn los?
Opowieść o Franciszku Biberkopfie doszła już do zenitu. Zaraz wszystko się wyjaśni. Jak myślisz, co by się stało, gdybyśmy zostawili tego człowieka jego losowi?
W gruncie rzeczy różnica byłaby niewielka.
To znaczy, że jesteśmy tu zbędni.
Tak, do pewnego stopnia tak. Jesteś jeszcze dzieckiem, Saruk. Żyjesz dopiero kilka tysięcy lat. Musisz wiedzieć, że na 1000 istnień ludzkich przynajmniej 900 przypada takich, które zawodzą.
No dobrze, ale dlaczego strzeżemy właśnie tego człowieka? Przecież to zwykły, szary człowiek. Jakie on ma szanse?
Zwykły, niezwykły, co to za różnica? Bogacz będzie jutro żebrakiem, żebrak bogaczem. Ten człowiek jest bliski tego, żeby przejrzeć. Jest również bardzo bliski tego, żeby stać się człowiekiem czującym, verstehst du? Jest zmęczony i chce umrzeć. Czy ty to rozumiesz, Saruk?
Rozumiem.
Nie, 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 nie ustąpić, nie umrzeć, ale wytrzymać, kiedy już się wiele przeszło, to już coś znaczy.
Przed chwilą powiedziałaś, że on pragnie śmierci, to znaczy, że chce się nas pozbyć.
No ale nikt jeszcze nie zrobił tego wielkiego, tego straszliwego kroku, nie pragnąc wcześniej umrzeć. I większość ludzi ulega śmierci.
Czyli masz jeszcze nadzieję.
Tak, bo jest silny i raz już przetrwał.
Zostańmy więc przy nim.
Saruk,
Ja?
komm zu mir, mein Liebchen.